Nokia pięćdziesiąt dwa trzydzieści. Zdalne blokowanie telefonu poprzez wysłanie wiadomości S M S. Aby uniemożliwić osobom postronnym korzystanie z urządzenia, możesz zablokować urządzenie i kartę pamięci zdalnie za pomocą wiadomości tekstowej. Musisz określić tekst wiadomości, a następnie w celu zablokowania urządzenia wysłać do niego tę wiadomość. Do odblokowania urządzenia potrzebny jest kod blokady. Włączanie funkcji zdalnego blokowania telefonu przez wysłanie wiadomości S M S. Wejdź do menu i wybierz Ustawienia. Dwukrotnie dotknij zakładkę Telefon. Dotknij palcem dołu ekranu i przesuń w górę, aby znaleźć zakładkę Zarządzanie telefonem i dwukrotnie dotknij ją. Dwukrotnie dotknij zakładkę Zabezpieczenia, a następnie Telefon i karta SIM. Dwukrotnie dotknij Zdalne blokowanie telefonu. Dotknij Włączone i potwierdź OK. Dotknij pola Wiadomość zdalnie blokująca, aby rozpocząć jej wpisywanie. Aby zakończyć wpisywanie wiadomości, wybierz przycisk zatwierdzający w lewym górnym rogu ekranu. Potwierdź, dotykając OK. Dotknij pola Sprawdź wiadomość zdalnie blokującą. Wpisz ponownie treść wiadomości. Aby zakończyć wpisywanie, wybierz przycisk zatwierdzający w lewym górnym rogu ekranu. Potwierdź, dotykając OK. Wpisz kod blokady telefonu i kliknij OK. Fabrycznie ustawiony kod to jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Funkcja została włączona. Teraz możesz zdalnie zablokować swój telefon, wysyłając do niego S M S z innego telefonu. Aby powrócić do ekranu startowego, dotknij kilkakrotnie klawisz powrotu.